Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na nowym odcinku. Dzisiaj jest ze mną mój chłopak Mikołaj.
Siema.
Jest to odcinek z okazji walentynek. Mam nadzieję, że czujecie ten walentynkowy klimacik. Ale zanim przejdziemy w ogóle do tego odcinka, to Was poproszę o subskrypcję i zostawienie lajka, bo jest to dla mnie bardzo ważne i będzie mi niezmiernie miło, jeśli to zrobisz. Także czas na intro i zaraz się widzimy.
Bringing out the fire, bring on all the lightning. 'Cause I'm looking for a hero, look inside the mirror. I find one, oh, carry the hurt when it gets too hard. Pick it up, dust it off.
Jakiś czas temu poprosiłam Was o zadawanie pytań na moim Instagramie, na którego Was serdecznie odsyłam. Poprzez wybór tych pytań z Instagrama dzisiaj zweryfikujemy nasz związek. Przygotowałam się, mamy tabliczki i myślę, że nie ma tutaj co za dużo się rozwodzić. Mikołaj już zna zasady. Musiałam mu pokazać odcinek obcych ludzi, żeby w ogóle zrozumiał, o co mi chodzi. Choć nagrywaliśmy coś podobnego na twój kanał kiedyś. Myślę, że nie ma co przedłużać. Czas na weryfikację. Kto zajmuje się częściej zwierzyńcem? 3, 2, 1. <laughs> Wow, zgodność.
No to...
No niestety tak jest. <laughs> Kto miał więcej związków? 3, 2, 1. Ile miałeś w ogóle?
Kurde tak, wyjdę na jakiegoś, ale kurde nie wiem. Nie, kurde, jak musiałbyś mi chwilę dać, żebym...
Ja miałam 3. W sensie z tobą mam 3.
No to nie, bo ty miałeś trzy, ty nie miałaś takich krótkich związków po 2 miesiące, nie? Ja takie zajawki miałem i ty na grubo zawsze, wiesz.
No ja jestem stała w uczuciach.
A ja jak byłem młodszy, to tam ten, nie?
<laughs> Nie wiesz ile?
No. Ale nie, no żeby nie wyszło, że kurde 140, nie?
<laughs> Ale więcej niż 3.
Nie, no tam gdzie...
No po prostu więcej niż 3.
No więcej, tak około 10 może. Ale krótkich takich.
<laughs> Zgadzacie się co do tolerancji osób typu homo? 2, 1, tak. Ja mam tak, myślę, że tak, ale ja bardziej.
Ja też, tak? Tak, zdecydowanie ty bardziej, bo ja jestem tolerancyjny, ale no nie ukrywam, że związek dwóch facetów trochę bardziej mi przeszkadza, ale na zasadzie takiej, że takie obnoszenie się z tym mi przeszkadza.
No.
Wiesz, o co chodzi? Jakieś marsze, takie nie marsze, takie wyzywające stroje, to mi przeszkadza, nie?
No, ja wiem.
A tak jak ten, to się po prostu kochają, to...
Ale myślę, że nie jednej osobie jakby ktoś puścił ślimaka na ulicy też by przeszkadzało. W sensie para niehomoseksualna.
No tak, mieliśmy już kiedyś taką sytuację na Openerze, nie? Że się przed nami zaczęli po prostu całować.
Ale ktokolwiek by się całował, to sprawia trochę cringe'u.
Ja nie No ja po prostu jestem tolerancyjny, ale no nie miło mi się patrzy, o, ale nie tam, nie, żebym mówił, ej, co robicie, nie, nie, bez przesady.
No, a ja tak kompletnie nie mam.
Uważam to za żenadę, jak ktoś tak robi, nie?
Dobra, następne. Kto częściej jeździ na koniach? 3, 2, 1. Miko, no. Jeśli oglądacie, to wiecie, że mam też problem z plecami i to też miało znaczenie.
Ciekawe, czy się... Tak, duże znaczenie.
Ale ogólnie to i tak chyba częściej siadasz.
Ja też częściej zmieniam konie.
No.
Ale jeżeli chodzi o nowego konia, to prędzej ty wchodzisz na nowego konia niż ja. Zobacz, jak byliśmy oglądać Zorze, to ja się na nią bałem wejść, a ty żeś wlazła od razu.
Było tak, no.
Ciekawe, czym to się tak...
Tak samo w Western City, jak miałam okazję.
Tak, ja nie wsiadłem, no. A ty po prostu niby wsiadasz, a jak już znamy konia, to ty nie wsiadasz.
A ciekawe, czemu tak jest. A ja rozkminka.
Dziwne. No dobra, lecimy dalej.
Kto jest częściej u koni w nawiasie stajni? Dobra? 3, 2, 1. Ja, ale niewiele więcej.
No ty? Co ty? Teraz?
No, w stajni?
No w życiu.
W stajni jestem częściej.
W życiu nie.
To, że ty jesteś raz, ale dłużej.
No i super, że się... W końcu się nie zgadzamy.
<laughs> Raz, że ale dłużej, to nic nie znaczy, że jesteś częściej. Myślę, że co chwilę tam podchodzę po coś.
Kto był dzisiaj?
O ja! Kto był wczoraj?
<laughs> Spałem po nocce.
Ojej. <laughs> No ale to, że ty coś robisz, coś nie możesz, to nie znaczy, że ja nie jestem częściej.
Wiecie co ja chciałem napisać? Ja chciałem zrobić tak.
A, wow.
Bo... <laughs> Ale bo kurde, naprawdę to jest takie...
<laughs> Ale dlatego ja napisałam niewiele częściej.
Dobra, raz więcej jesteś ty, niech ci być.
No dlatego napisałam niewiele częściej.
No dobrze, dobrze, no ja po prostu nie wiedziałem jak to ten, nie? No ale...
A nie, że tak to jest, że typowo ja częściej. No nie, niewiele.
Miałem w głowie taką równość, ale potem pomyślałem, kto robi więcej. No to już mówię, no kurde, ja robię więcej, nie?
No robisz więcej, ale ja jestem częściej. Bo co chwilę tam trzeba coś podejść, zobaczyć, zrobić. Tak ja uważam. To co, zgadzamy się w tym, czy nie?
Nie.
<laughs>
No... Ja bym bardziej szedł po równość, nie? Ale no skoro ty czujesz, że robisz więcej, no spoko, nie? <laughs> Co tak myślę.
Nie robię więcej, tylko chodzę częściej!
Ale no to co, chodzisz i patrzysz?
No nie, na przykład rzucę sianko, doleję wody, nie wiem, idę sprawdzić, bo ktoś przyszedł coś, żeby zrobić tam nowego.
No ale dolać wody, wrzucić sianka to już jest coś robienia, nie?
No ale nie takie ciężkie prace, nie? To są takie, wiesz, na 5 minut podejdę, a ty tam spędzasz na przykład dłużej czasu, no.
Ojej, no wiadomo, że gnoju nie... No tak, no bo wiesz. Ej, nie wiem, dobra.
To nie wiemy. <laughs>
Ja bym powiedział, że równo. Nie zgadzam się.
Uwaga, to ostatnio było poruszane na twoim kanale, więc jakby już mamy to w miarę uzgodnione. Kto pierwszy powiedział kocham cię? Jeden. <laughs> No, tak myślę, ale w sumie to nie pamiętamy tego dnia, nie?
No ja powiedziałem, Wiesz co? To było chyba coś na zasadzie takiego, że się rozgalopowałem i było takie, no cześć
No, i chyba tak mi się też kojarzy, że przez telefon nawet, nie?
I potem pociągłaś temat, co chciałeś powiedzieć? Ja mówię, no tak kocham cię.
<laughs> Cola czy Pepsi?
No i ciebie też.
3, 2, 1. Cola. Najlepiej 0. Kto częściej sprząta? 3, 2, 1.
Ja prawie w ogóle nie sprzątam.
No, dlatego dłużej, <laughs> żeby jakby zaznaczyć tę powagę sytuacji.
<laughs> Aha, ty.
Czy oboje chcemy iść w western? W końcu się rozpisał. <laughs> Już? Wypracowanie skończone?
No co?
3, 2, 1. Tak, west, ale czasem rajdy. Okej, dobrze.
Tylko West, ale...
Aha.
Jeżeli chodzi o taką moją jazdę, to ja tylko no naprawdę tak mi kurde, tak mi się podoba ten western cały, że to jest po prostu obłęd. Ale no właśnie nie wiem, co napisać, bo napisałem tylko rajdy, tylko western, ale podobają mi się też rajdy, nie? Ale rajdy takie, żeby było, żeby krajobraz był totalnie mi nieznany, na przykład właśnie tu Gruzja, tu jakiś właśnie Egipt czy coś, takie nagle, takie mocne zmiany, kurde, krajobrazu, nie?
No.
Wokół.
No ja z kolei mam tak, że od zawsze te siodło westernowe ze mną było, <laughs> ale jazdy westernowej nie było, także myślę, znaczy już dojrzałam do tego, żeby to po prostu zmienić. Kto pierwszy zapytał o związek? Kurde, teraz się tak zastanawiam, że chyba powinnam zmienić tę odpowiedź.
Ja nie mam w ogóle wątpliwości, jakby od razu wiedziałem odpowiedź.
3, 3, 2, 1.
Co żeś ty napisała?
No bo zapytał o związek. <clears throat> A nie,
Ja nie miałem w ogóle podjazdu. Powiedziałeś albo to, albo w to, no to co ja miałem zrobić? Ale nie, ej, w sumie, przepraszam. Ja wiem, co ty Ja wiem, co ty Co?
no co, zostaniesz moją dziewczyną? No, zostaniesz moją dziewczyną, te słowa padły od ciebie. Nawet mam dowód.
Nie, nie, bo...
<laughs> Mam list.
No właśnie, to było tak, że... Kurde, ja bym powiedział, no i...
Czyli co, bo działałeś pod presją, nie chciałeś zapytać. To tak to tłumaczysz.
Nie, nie, no właśnie, tak na początku tak pomyślałem, ale potem się zastanowiłem, że przecież jak ty mi to postawiłaś, to list już do ciebie szedł. Wiesz, o co chodzi?
No też, no że w ogóle jakby to nie miało styczności, że to nie było po tej rozmowie.
Czyli to jest coś na zasadzie te historie takie, co wiesz, chłopak kupił pierścionek zaręczynowy i potem musiał pokazać paragon, że niby on to chciał już wcześniej niż coś tam, wiesz, o co chodzi?
<laughs> Bo generalnie tak, żeby wam ukrócić tę historię, to było tak, że myśmy się spotykali jakiś czas, mi ta sytuacja już przestała odpowiadać, żeby się spotykać tak, wiecie, w takiej intensywniejszej relacji, ale nic nie uzgadniając, więc stwierdziłam, że dobra, albo kończymy, albo coś uzgadniamy. No i mieliśmy taką poważną rozmowę, w sumie już taką, powiedzmy, może nawet powiedzieć, że jakby Mikołaj stwierdził, że nie, no to kończącą.
A ja w tym momencie już wiedziałem, co ja zrobię, dlatego musiałem, jak, że wiesz, jakoś ci dać, że jeszcze chwila, nie?
No i to było też tak, że on ten list napisał, bo już chciał to zrobić, bo też już czuł, jak co się dzieje. Ja wyjeżdżałam, bo nie mieszkałam tu gdzie teraz, tylko w Poznaniu. On też mieszkał w Poznaniu i jechałam do swojego domu rodzinnego, no i po prostu jechałam z taką, wiecie, trochę doliną, że no dobra, no już chyba już pogrzebany temat i tak dalej. A w tym czasie list doszedł, czajcie, ja dojechałam do domu i ten list otwieram, a on chciał ze mną być. A ja tą rozmowę przeprowadziłam, żeby już zakończyć, czajcie, bo nie byłoby w stanie nawet, wiecie, w tego samego dnia wysłać list.
<laughs> Czy ty mi nie powiedziałaś, wiesz, dobra, koniec, wal się, tylko to było takie, to była taka mocna sytuacja, rozkmin, nie?
<coughs> Rozkmin sobie, nie?
Rozkmin, bo już koniec taki jaj.
<laughs> Śmiesznie, ale list mam do dziś. Także jest dowód, że ty zapytałeś, bo tam jest napisane, czy będziesz moją dziewczyną?
Czyli co, No, no, no.
<laughs> Kot czy pies? 3, 2, 1.
Ale ja kotki też lubię, tylko kot musi być znajdą i musi mieć super charakter.
Tak, no wiadomka. Ile razy się kłócicie?
Jak zrobić taką emotikonkę? <laughs>
<laughs> 2, 1.
Często się sprzeczamy. No, może tak faktycznie.
No bo kłótnia to dla mnie jest, wiesz, na noże, nie?
No. Jeśli to jakoś rozgraniczasz, to...
Że tam krzesła latają i tak dalej.
Ale podejrzewam, że ten, kto...
To takich kłótni mamy tam może raz czy dwa razy na pół roku, a myślę, że sprzeczki typu znowu nie zgasiłaś światła za sobą! Myślę, że takich jazd to mamy na przykład więcej, nie? Takich.
Podejrzewam, że ta osoba, która pytała, chodziło o to, czy faktycznie czasem mocno do siebie gadamy, no to myślę, że często. No tak myślę, że tak ktoś miał na myśli. Wy tego nie widzicie, ale mi się wydaje, że często. <laughs> Zgadzałeś się z tym, czy nie?
No ja mam inne...
Pokusił się! <laughs> Haha, to wam pokażę!
Nie, ja po prostu mam inną granicę, inny próg w ogóle, nie?
No pewnie tak.
Dla mnie, że tam jak ktoś na siebie dwa razy krzyknie, żeby powiedzieć swoje zdanie, to tak nie do końca jest to kłótnią, nie? Bo jest po prostu ktoś powiedział swoje zdanie, to była mała sprzeczka, ale żeśmy w ten sam dzień już jest to wyprostowane, czy tam po pół godziny jest to wyprostowane, to dla mnie w ogóle nie jest kłótnia, tylko no coś takiego się dzieje w związku, a kłótnia to dla mnie jest, że tam się na przykład 2 dni nie odzywamy, tydzień do siebie dochodzimy, jakieś przemyślenia, jakieś w ogóle zmiany, to takie rzeczy, to jest dla mnie kłótnia już, nie?
No to jakby jest twoja rozkminka kłótni.
No, definicja kłótni jest inna.
<laughs> Okej. Ulubiony kolor. No i teraz się zastanawiam, czy chodziło, napiszemy i ty napisz swój i mój, nie? W sensie ja twój i swój.
Aha, piszemy dwa.
<laughs> Tak.
Dobra.
<laughs> 2, 1. No, Miko zielony, Marii czarny.
Ja też tu mam swój i Marii czarny.
O wow, jaka zgodność. Czy każdy z was by się poświęcił dla drugiej osoby? 3, 2, 1. Tak.
No, śmiało.
Nie ma co tutaj więcej się rozwodzić, myślę, że tak. Kto pierwszy wyciąga rękę po kłótni? 2, 1. Bez dwóch zdań w ogóle.
I ty tak pokazujesz, że nie widzę.
Tutaj oczywista oczywistość.
Ja ten, tak jak wcześniej było jakieś pytanie, że to jest coś takiego, o tą kłótnię to tak jak mówi, ja na przykład jestem osobą, co ja potrzebuję na przykład czasu po kłótni, nie?
Ja nie wiem, to jest naprawdę sporadyczność.
To na przykład tydzień dojść do siebie, trochę spokoju mieć i tak dalej, trochę sobie samemu rzeczy porobić.
Ja nienawidzę takiej, wiecie, złej krwi, czy jak to się mówi, takiej atmosfery pokłótniowej.
A Marii nie lubi.
Ja w ogóle chcę, żeby wszystko szybko wróciło do normalności i dla mnie ta taka... Nienawidzę po prostu tego, nie? Jeśli mielibyście wybrać między stado koni do końca życia maści srokate czy kasztanowate? Kasztanowe. Easy. 2, 1. No.
No,
Przynajmniej byłoby kolorowo i ciekawie.
srokaty, wiadomo.
I bym potrafiła ich odróżnić. Chcecie brać ślub? <laughs> 3, 2, 1. Tak, ale w swoim czasie, a nie pod presją. Tak, ale nie kościelny. Już myślałam, że pisać, wyjdziesz za mnie. <laughs>
Jak ja słyszę pytania, nie? <laughs> Kurde, ale grubo było. Jak ja słyszę pytania, kiedy się oświadczycie, czy coś na tym. Nie twój biznes, nie twoje życie, to jest moja sprawa, nasza sprawa.
Kto jest bardziej zazdrosny? 3, 2, 1. Czemu wykrzykniki, ej?
Bo jesteś bardzo zazdrosna.
O.
O, ktoś tu się nie zgadza z moją opinią?
No, z bardzo nie.
No tak, to jest moja ten.
Kto częściej jest na siłowni? 3, 2, 1. No, tyle samo. Kto z was jest bardziej ambitny? 3, 2, 1. Bardziej Miko, ale oboje.
Chyba <laughs> jak patrzę na moją reakcję. No uzasadnij to jakoś, to może się odniosę.
Że ja też mam jakieś swoje plany, ale zdecydowanie prowodyrem i częściej też mówisz głośno przede wszystkim, bo on później, czemu mi powiedziałaś tego głośno? Ja sobie dużo rzeczy bardzo myślę i rzadko je wyrażam <clears throat> na głos, bo mam wrażenie, że niektóre rzeczy jak powiem, to albo się nie ziszczą, albo nie wiem, jak to nazwać nawet.
Nie chcesz zapeszać w taki jakiś dziwny sposób.
No i sobie po cichu tam jakby do nich, do tych rzeczy dążę, ale w rzeczywistości jest tak, że Mikołaj częściej to mówi, otwarcie też mówi swoje plany, no i ogólnie ma większy zapęd, więc dlatego bardziej ty, ale ja myślę, że ja nie jestem jakaś nieambitna.
No, ja mówię częściej, głośno, ale tak...
No i szybciej działasz. Też na pewno tak jesteś, że szybciej działasz.
No dla mnie jak coś chcemy robić, to po prostu idźmy i to zróbmy, a nie, że tam no pojedziemy w przyszłym roku.
No.
No mówię, przecież w przyszłym roku to jest wiesz jak daleko?
No, także...
To po co tak daleko? No teraz to zróbmy, jak chcemy to zrobić.
Więc myślę, że oboje...
Ale wkurza mnie, jak ktoś mi mówi, kiedy to zrobię, nie? No przecież chciałeś to zrobić, to kiedy, to kiedy?
Mhm.
No, kiedy ja będę chciał, nie? Wiesz o co chodzi?
Kto potrzebuje więcej budzików, by wstać? 3, 2, 1. <laughs> No.
No to jest tam...
Jak drugi piesek, to suczka czy pies? 3, 2, 1. Czemu?
Czemu, aha, że...
Pies, mam odpowiedź.
Wiesz co? Ja, broń Boże, nie narzekam na Kenza, uważam, że to jest piesek ze złota, ale kiedyś miałem pieska właśnie suczkę i uważam, że one mają trochę inny charakter. Są, wiadomo, że to pewnie jest tak, że się trafi, ale one są takie, twardo stoją na ziemi i jak sobie ułożysz takiego pieska i zrobisz z nim jakąś relację, to jest taki bardziej ci oddany. Tak uważam.
No ja tak w ogóle nie myślę.
A poza tym,
Mało tego, uważam, że suczka jest problemem ze względu na cieczkę. Jak ja sobie przypomnę Easy jak to była, albo jak widzę Nelę i tę krew wszędzie, to nie, dziękuję.
no bo to sobie...
Mało tego, jakbyśmy mieli suczkę, to Keso by dostał...
To jest...
On jest niewykastrowany, wiecie, nie?
No ale...
Ekskluzywny hotel z udogodnieniami, czy skromny z ładnym widokiem i mało ludzi. No, tutaj mamy taką, trochę nam się pozmieniały niektóre rzeczy, więc jestem ciekawa, co byśmy wybrali, czy ekskluzywny, czy jednak skromniejszy, ale mało ludzi.
Jak się pisze ekskluzywny?
To znaczy, że odpowiesz ekskluzywny? Właściwie nie wiem, jak to napisać.
<laughs>
Ściągę. 3, 2, 1. Ekskluzywny, ale czasem pod namiot też fajnie.
Powiedzieć ekskluzywny.
Ekskluzywny. A ja mam ekskluzywny, co jest nagle? Z małą ilością ludzi.
Pokaż, jak napisać
Sprawdziłam tutaj.
No, ty masz taką pisownię, dobra. Czyli co? Czyli w sumie trochę inaczej, tak?
Trochę inaczej, ale oboje byśmy wybrali ekskluzywny. A mi się podoba ekskluzywny, bo są takie, ale z małą ilością ludzi.
W hotelu?
Wymarzony kraj na życie.
Na życie. A może my taki, w którym jeszcze nie byliśmy?
Mhm. No chyba tak, bo wymarzony to wiesz, może być taki abstrakcyjny, nie? 2, 1.
Kiedyś tam pojedziemy.
Kto pierwszy pocałował? To jest, powiem wam, poruszył ktoś pytanie, o które już nieraz się sprzeczaliśmy. 3, 2, 1. O kur... Ja nie wiem, czy on się sugeruje, nie? Dobra, powiedz na wizji.
No co powiedz na wizji? Ja się tak zbliżyłem, a ty wyciągnęłaś usta i chciałaś od razu się całować.
Ja się zbliżyłem. Czyli on pierwszy, bo on się zbliżył.
Ale ja dla jaj to zrobiłem, ja jestem jajcarz.
Tak, dla ja jeszcze, tak.
No ja jestem jajcarz!
Jesteśmy w dwójkę, jest taki vibe, nie?
Ja sobie chciałem...
Dla jaj.
Ja chciałem sprawdzić, sobie to zrobiłem dla żartów. A, znaczy dla żartów, może nie dla żartów, ale... No nie no, dla beki, no.
Dla beki sobie pocałował mnie pierwszy raz.
No ale potem tak wyszło, że do tego doszło. Tylko tak chciałem sprawdzić twoją reakcję. A ty... <laughs>
Nie było tak. Powiem wam tak, nie wierzcie mu. Większy leniuch. 3, 2, 1. <laughs> To <laughs> zdecydowanie lubię się polenić, no. Uwaga i... Nie! Tu miałam dwa razy to samo, także już to wszystkie pytania, słuchajcie.
O.
No. Myślę, że byliśmy w miarę zgodni, tak podsumowując. W miarę. No i trochę mnie tutaj pogrążono, ale no tak jest najwyraźniej.
Słuchaj, szczerość się liczy, tak? To nie są, wiesz.
Też byłam szczera. <laughs> Dziękuję wam za to oglądanie, życzę wszystkim miłych walentynek.
Ja też.
I myślę, że tutaj już więcej nic nie mam do dodania. Zapraszam do Mikołaja na kanał, zapraszam na nasze Instagramy. Do mnie na Instagram oczywiście. Ja już powiedziałam, nie? Na nasze Instagramy.
No.
Dobra, kończymy to po prostu i pa! Wszystkim życzę miłych walentynek.
<laughs> Hejka.